Jesteśmy w największym szpitalu Lubelszczyzny, w Samodzielnym Publicznym Szpitalu Klinicznym nr. 4, którego dyrektorem jest doktor nauk medycznych Marian Przylepa. Dosłownie kilka dni temu szpital został uhonorowany wśród instytucji Lubelszczyzny tytułem Ambasador Województwa Lubelskiego. Jest to tytuł, panie dyrektorze, bardzo nobilitujący i zapewne sprawia nie tylko panu satysfakcję, ale całemu zespołowi, no ale przede wszystkim panu. Co pan na to?
Więc ja muszę podkreślić, że jest to tytuł, który nobilituje ten szpital, faktycznie największy szpital województwa lubelskiego, szpital uniwersytecki, będący jednocześnie jednym z największych pracodawców Lubelszczyzny, który w tej chwili liczy ponad 2,5 tysiąca pracowników. I jest to zaszczytne wyróżnienie, honorowy tytuł, który odbierałem jako przedstawiciel tej załogi i myślę, że każdy z pracowników mógłby stać na moim miejscu, bo każdy, niezależnie od wykonywanego zawodu, pełnionych funkcji w szpitalu, w równym stopniu promuje nasze województwo, w równym stopniu wpływa na wizerunek tego szpitala i w równym stopniu służy pacjentom tego szpitala. A tych pacjentów jest ogromnie dużo.
O właśnie.
Rocznie przyjmujemy bowiem ponad 43 tysiące pacjentów, w tym 11% to są pacjenci spoza naszego województwa. Świadczy to o prestiżu, o renomie, o uznaniu, jakim cieszą się kliniki tego szpitala na terenie całego kraju. Są takie kliniki, w których 1/3 pacjentów to są pacjenci spoza województwa lubelskiego, od chociażby klinika neurochirurgii znana w całym kraju.
Tak, tak, nazwiska. A tu skoro nazwiska, panie dyrektorze, nazwisko no główne to jest Marian Przylepa. Proszę przypomnieć trochę historii z tego własnego, osobistego podwórka.
I ile lat już pan jest dyrektorem, a wiem, że wcześniej był pan również <laughs> pracownikiem. Zaczynał pan jako lekarz, jeden z lekarzy, jeden z członków tego zespołu, o którym w tej chwili mówi się w superlatywach.
Tak się składa, że całe swoje zawodowe, medyczne życie spędziłem w tym szpitalu. Tu zaczynałem jako stażysta, tu pracowałem jako asystent ówczesnego Instytutu Położnictwa. Tu wreszcie w pewnym momencie, wolą załogi, a takie to były wówczas czasy, zostałem wybrany na dyrektora tego szpitala i
I trwa to.
to już trwa 33 lata.
Panie dyrektorze, jest pan rekordzistą. Mało jest dyrektorów szpitali, a zwłaszcza w ostatnim dziesięcioleciu, bo ja nie mówię, tutaj pan ma już 3 <laughs> dziesięciolecia za sobą i ponad. I myślę, że tak będzie dalej, jako że renoma szpitala jest taka, a nie inna. I powiem szczerze, że to wszystko, co się przypisuje w tej chwili szpitalowi, to jednocześnie może pan sobie samemu przypisać, bo szpital zdobył nie tylko ten jeden tytuł ambasadora, ale tych tytułów nagromadził już bardzo, bardzo wiele. One są za konkretne działania, za konkretne posunięcia, inicjatywy, inwestycje, w końcu za całokształt. Czy mógłby pan przynajmniej te takie najistotniejsze dla pana odznaczenia, wyróżnienia przypomnieć nam?
Ja myślę, że trudno byłoby je wszystkie wymienić. W zasadzie posiadamy wszystkie certyfikaty jakości, jakie w tej chwili mogą otrzymać szpitale. Mamy ten podstawowy certyfikat akredytacyjny. Tu byliśmy jednym z pierwszych szpitali, który w ogóle je uzyskał na Lubelszczyźnie.
Myśli pan o normie międzynarodowej, tak? O ISO? O ISO.
O ISO 9001, myślę o certyfikacie akredytacyjnym nadawanym przez Centrum Monitorowania Jakości w Ochronie Zdrowia.
Mhm.
Były też różne nasze sympatyczne wyróżnienia w postaci pereł medycyny, niezwykle sympatycznego odznaczenia, w których w kategorii szpitali wielospecjalistycznych, dużych szpitali powyżej 400 łóżek, mieliśmy pierwsze, drugie, trzecie miejsce
No właśnie, tych pereł rozrzucano wiele.
i myślę, że można by to przenieść w ogóle na ten szpital, że jest to faktycznie perła medycyny w tym środowisku. Ale
Ba, własne środowisko państwu przyznało też odznaczenie.
było to również sympatyczne oznaczenie Gloria Medicinae przyznawane przez Polskie Towarzystwo Lekarskie.
Izba Lekarska, prawda?
Ale ja myślę, że to jest odznaczenie dla ludzi. Ten szpital miał zawsze szczęście do ludzi. Tworzyli go bowiem od początku wielcy mistrzowie w poszczególnych dziedzinach medycyny. To byli profesorowie Uniwersytetu Medycznego, którzy tworzyli szkoły, z których wychodziły całe pokolenia
Czerpie wiedzę teraz obecne pokolenie, tak.
lekarzy pracujących nie tylko zresztą w tym szpitalu, ale rozrzuceni po całym kraju, po całym świecie. Ja te nazwiska muszę wymienić, bo
A właśnie, ale czy ja tak się tutaj żachnęłam w tym momencie, bo powiem szczerze, wymienić z nazwiska imienia to duża odpowiedzialność, panie dyrektorze. Tym bardziej tych nazwisk się nagromadziło, czyli filary
ale ja myślę o tych mistrzach, u których ja miałem szczęście słuchać wykładów.
zawodu.
Był to profesor Alfred Tuszkiewicz w zakresie interny, profesor Tadeusz Jacyna-Onyszkiewicz w zakresie chirurgii, profesor Mieczysław Kędra w zakresie kardiologii, profesor Stanisław Liphart w zakresie ginekologii, profesor Wiktor Stein w zakresie neurologii, profesor Stanisław Piątkowski w zakresie ortopedii.
No nazwiska po dziś dzień, tak, w pamięci.
To są nieżyjący już profesorowie, ale którzy zostawili tutaj swoich uczniów i te szkoły trwają do dzisiaj.
Tak. I pamięć o tych akurat lekarzach. Tymi nazwiskami lubelska medycyna stoi, można by było powiedzieć.
I to właśnie ci profesorowie tworzyli i stworzyli fundamenty tego szpitala i te fundamenty są na tyle mocne, że wpływają, tak, one decydują o tym, jaki jest poziom świadczeń medycznych w tym szpitalu.
Tak. Mocne to. Procentują po dziś dzień. O tej jakości świadczeń.
A tych świadczeń jest szalenie, szalenie dużo, bo wystarczy powiedzieć, że dla tych 43 tysięcy hospitalizowanych pacjentów wykonujemy rocznie ponad 13 tysięcy zabiegów operacyjnych.
A właśnie. To są niesamowite już liczby, prawda?
Że to jest 13 tysięcy hemodializ, które w ciągu roku wykonujemy. To są miliony wykonywanych badań diagnostycznych, nie tylko tych podstawowych, ale bardzo specjalistycznych, jako że poza bardzo wysoką, wyspecjalizowaną kadrą, poza bardzo dobrymi fachowcami, aparatura i sprzęt, który w tym szpitalu jest
Bardzo specjalistyczne. O właśnie. No jedna z najnowocześniejszych zresztą aparatur.
wykorzystywany, to trzeba przyznać, że to są rzeczy, którymi się nie możemy powstydzić, wręcz przeciwnie, to jest sprzęt na poziomie światowym i to jest ta medycyna
Która plasuje nas już w czołówce światowej, tak?
XXI wieku. To są 3 tomografy komputerowe, 2 rezonanse magnetyczne, to od niedawna funkcjonujący, a tak bardzo potrzebny pacjentom PET, czyli pozytonowa emisyjna tomografia.
Bez tego obecna medycyna, onkologia już właściwie nie istnieje, prawda?
Byłaby ułomna, byłaby nie w pełni wykorzystująca te możliwości, jakie dzisiejsze czasy w medycynie są i które dobrze służą pacjentom.
Już są. Naturalnie. Niechcący, panie dyrektorze, wdepnął pan w moje kolejne pytanie, bo chciałam zapytać właśnie o to, co w ostatnim czasie, kiedy mówi się powszechnie o mizerii służby zdrowia powszechnej, kiedy mówi się o tym, że szpitale padają, że nie dają sobie rady, a akurat samodzielny publiczny szpital kliniczny nr 4 przy Jaczewskiego ciągle ma stabilną, powiedziałabym, dobrą sytuację, ba wyróżniającą sytuację. Dzięki czemu to się dzieje? Bo rozumiem, że środki są dzielone równo, prawda? Trzeba tylko umiejętnie nimi rozporządzać. W tym momencie znowu kłaniam się nisko przed panem dyrektorem, tak zwane chapeau bas, za to, co się dzieje. To, co pan w ostatnim i z pana zespołem zdziałaliście, to naprawdę jest godne naprawdę największego uznania, a dotyczy to przede wszystkim czego? Ciągłego inwestowania, ciągłego rozbudowywania szpitala. Bo ja go pamiętam, ja byłam młodą dziennikarką, to były lata 60., kiedy po raz pierwszy tu wdepnęłam i właściwie 50-lecie obchodzę z tym szpitalem, bo <laughs> faktycznie niemal na początku istnienia szpitala tu byłam. I jeśli teraz porównuję, jest to tak kolosalna różnica, czyli co to znaczy dobry gospodarz? I teraz mam pytanie do pana. Co ten dobry gospodarz, bo nie myślę o całym 50-leciu, ale w ostatnich latach, co udało się panu przeforsować, co zmieniło charakter szpitala, że on w tej chwili uznawany jest za placówkę wiodącą pod każdym względem, nie tylko od strony medycznej, ale również dydaktycznej. Ta państwa misja, o też chciałabym przypomnieć tę piękną waszą misję, dobro pacjenta. W tej chwili pacjenci powszechnie narzekają na jakość służby zdrowia. Z tego co wiem, ze szpitala przy ulicy Jaczewskiego pacjenci wychodzą zadowoleni i tu wracają i nie chcą iść do innych lubelskich szpitali. Między innymi, muszę panu <laughs> powiedzieć, panie dyrektorze, że gdyby nie daj Bóg, odpukujmy, gdyby mnie się coś działo, to będę walczyć, żeby dostać się na Jaczewskiego. Właśnie, gdzie ten magnes? Jak panu udało się stworzyć ten magnes, panie dyrektorze?
Więc faktycznie szpital w ciągu 50 lat, bo ten rok jest rokiem jubileuszowym dla tego szpitala, bardzo się zmienił. On się zmienia praktycznie codziennie. Cały czas trwa proces inwestowania, modernizacji, remontów.
Co widać było, jak tu zmierzaliśmy?
To widać na każdym kroku. Aktualnie jest w remoncie klinika ortopedii. Staramy się w każdym remoncie zastosować pewne reguły, pewne standardy, tak aby komfort pobytu pacjentów i jednocześnie ich bezpieczeństwo było zagwarantowane. To jest ten standard sal niewieloosobowych, a dwu-, trzyosobowych z węzłami sanitarnymi.
Czy tendencja jest do pomniejszania ilości pacjentów w jednej sali? No tak, to jest bardzo istotne.
Oczywiście działa tu zasada coś za coś. Zmniejsza się wówczas liczba łóżek.
Naturalnie.
Ale można to zrekompensować skracaniem czasu pobytu pacjentów i ten czas pobytu średni pacjentów wynosi w tej chwili 6,3 dnia i to są standardy europejskie. Ale ten proces modernizacji nie byłby możliwy i budowy nowych jednostek, a taką sztandarową jednostką myślę, że był to najlepszy prezent na 50-lecie szpitala, dla tego szpitala i jego pacjentów.
Tak. Już nawet wiem, o czym pan myśli, tak.
To był nowy obiekt oddany do użytku w ubiegłym roku. Blok operacyjny z oddziałem intensywnej terapii, dużym oddziałem i centralną sterylizacją, wybudowany kosztem 80 milionów złotych, dający doskonałe, komfortowe warunki dla pacjentów operowanych i komfortowe warunki pracy dla personelu. Oczywiście nie bez znaczenia jest tu również element bezpieczeństwa. Konstrukcja sal operacyjnych jest taka, że praktycznie bezpieczeństwo pacjenta jest w pełni zagwarantowane.
Panie dyrektorze, mówi się nawet, że ten blok jest na tyle nowoczesny, że on ma już standardy światowe, nie europejskie nawet.
Oczywiście
Czy to prawda?
na pewno tak. Ja użyłem kiedyś sformułowania i ono pokrywa się z faktami, pokrywa się z rzeczywistością, że technologie zastosowane w budowie tego bloku to są technologie kosmiczne.
O właśnie.
To są sale operacyjne, które mają korianowe ściany, a więc materiał, który jest wykorzystywany przy budowie rakiet kosmicznych, dający absolutne bezpieczeństwo, trwałość, odporność na działanie wszelkich środków odkażających.
Także <clears throat> można powiedzieć, że jest to jeden z najnowocześniejszych bloków operacyjnych w Polsce. I teraz faktycznie jest to fenomen tych czasów, że w momencie, kiedy dyskutujemy cały czas, i tak faktycznie jest, niedoskonałość systemu ochrony zdrowia w naszym kraju, niedostateczna ilość środków finansowych na zabezpieczenie tego systemu powinna mocno ograniczać te możliwości inwestycyjne, ale dzięki pomocy władz Uniwersytetu Medycznego, dzięki pomocy miejscowych władz, władz Urzędu Marszałkowskiego również, udaje się pozyskiwać środki i dzięki temu możemy prowadzić te inwestycje. Oczywiście ogromnym wsparciem dla nas w tym działaniu są środki inwestycyjne, które w momencie naszej akcesji do Unii Europejskiej pojawiły się. No, chcę powiedzieć, że w dużej części ten ostatni obiekt, kilka klinik zostało wyremontowanych, gruntownie zmodernizowanych, również ze środków pozyskanych w ramach projektów, które zostały zaakceptowane przez unijne.
A to też duża umiejętność, żeby były zaaprobowane, żeby móc je realizować.
No, trzeba chcieć, trzeba chcieć, trzeba się starać, no i trzeba również korzystać z życzliwości wszystkich, którzy nam pomagają i z tej pomocy korzystamy.
No więc właśnie. Panie dyrektorze, życzliwość zdobywa się latami, latami pracy, która zasługuje na uznanie. I myślę, że w tym momencie mówimy o 50-leciu szpitala, mówimy o 33-leciu pana pracy w tym szpitalu. Myślę, że tych powodów do satysfakcji jest wiele, a w tym wszystkim przewija się jedna moja taka myśl. Jaka jest podstawowa misja? Ona tutaj widzę, nawet widnieje na pana ścianie w rameczce, ale ta misja podstawowa, bo wiadomo, pacjent ucieszy się, jak przyjdzie, będzie miał komfortowe warunki w szpitalu, super kadrę medyczną, że będzie się tutaj czuł potrzebny i nie będzie bezosobowo się czuł, będzie pacjentem w pełni i będzie wierzył w to, że wyjdzie stąd zdrowy. Ale to wszystko jest wiadomo czym podyktowane. Tym, że tutaj przyjdzie i znajdzie ludzi, w których będzie miał przyjaciół. I ta misja, do której wracam, chciałabym, żeby pan ją nazwał po imieniu. To podstawowe zadanie placówki pod tytułem Samodzielny Publiczny Szpital Kliniczny nr 4. Ta dewiza waszego działania, bo myślę, że pacjenci czekają w tej chwili również na stwierdzenia dotyczące ich tutaj pobytu i warunków, jakie im się stworzy, i tej wiary w to, że jak tu przyjdą, to wyjdą zdrowsi przynajmniej.
Więc my jesteśmy dla pacjentów. Ten szpital był stworzony po to, aby zapewnić wysokospecjalistyczną pomoc wszystkim pacjentom, którzy do niego trafią. I misja, którą przyjęliśmy, dobro chorego najwyższym prawem, jest wypisana na sztandarze tego szpitala i myślę, że przenosi się w naszym codziennym działaniu. Zarówno w tej części, która dotyczy bezpośrednio diagnozowania, leczenia pacjentów, jak i w tej części, którą szpital uniwersytecki dodatkowo realizuje, a więc prowadzi szkolenie przed- i podyplomowe, to tutaj przecież przez ten szpital przewijają się tysiące studentów Uniwersytetu Medycznego, dla którego jesteśmy podstawową bazą w szkoleniu przed- i podyplomowym. I wreszcie tutaj prowadzi się badania naukowe, badania kliniczne, które doprowadzają do tego, aby faktycznie wykonywać medycynę XXI wieku i oczywiście przyjazną pacjentowi.
I przyjazną pacjentowi, prawda?
To, że mamy te tytuły Szpital przyjazny dziecku, Szpital przyjazny pacjentowi, wynika z tego, że każdy z jego pracowników jest przyjazny dla pacjenta, w każdym swoim stara się, aczkolwiek nie zawsze jest to możliwe, bo zdaję sobie sprawę z tego, że pacjent, który otrzymuje miejsce na korytarzu w klinice, może być z tego miejsca niezadowolony, ale alternatywą byłoby odesłanie pacjenta, nie udzielenie mu pomocy, więc myślę, że w sytuacji, w której również takie zdarzenia mają miejsce, to jest to wybranie czegoś lepszego, lepsze zło.
No o czymś to świadczy. A przynajmniej stara się być przyjaznym, prawda? Bo różnie to bywa. Może być niezadowolony, bo go nie ma, ale tego miejsca nie ma. Tak, to jest to lepsze zło, jak gdyby, prawda? Lepsze zło.
Na pewno tym kierują się wszyscy pracownicy, niezależnie od tego, czy jest to kadra medyczna, czy kadra pomocnicza.
Panie dyrektorze, powiedzieliśmy o tym, że szpital jest przyjazną placówką dla pacjenta, ale ten szpital jest też przyjazny dla kadry, którą posiada. I z tego co wiem, opinie całego zespołu są takie, że najchętniej, najlepiej im się tutaj pracuje i kadra pana jest kadrą bardzo stabilną.
Więc to jest fakt, takie są statystyki. Ja jestem z tego bardzo dumny, że kadra w Tej zasadniczej swojej części jest bardzo stabilna, poczynając od zespołu kadry kierowniczej, poprzez kierowników klinik, poprzez zespół pielęgniarski, który jest największą grupą zawodową w tym szpitalu, bo to jest ponad 1000 pielęgniarek i położnych.
Tak.
To są ludzie związani z tym szpitalem, utożsamiający się z tym szpitalem. To często są już układy wielopokoleniowe. Tu pracował ojciec, pracowała matka, potem pracują ich dzieci na różnych stanowiskach, wykonując bardzo, bardzo różne zawody.
Potem tak. Bardzo są to nazwiska.
Ale to świadczy o tym, że również dla pracowników jest to szpitalny, jest to przyjazny zakład pracy i dający im
Satysfakcję z wykonywanego zawodu, prawda?
satysfakcję z wykonywanego zawodu, z wykonywanej pracy.
Panie dyrektorze, ale nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie czuć jakichś niedosytów. I zapewne takie również w Pana sercu i w Pana myśleniu są. I w Pana marzeniach na pewno są jeszcze niezrealizowane zadania, niezrealizowane inwestycje. I czy na ten temat mógłby Pan coś powiedzieć? O czym Pan po tych 33 latach pracy jeszcze, jeszcze marzy? Jakie są Pana jeszcze oczekiwania, że jeszcze uda się Panu to zdziałać lub tamto?
I ja sądzę, że jest jeszcze bardzo wiele tematów, które należałoby zrealizować, należałoby zrobić dla tego szpitala i jego pacjentów. Mnie marzy się szpital, który nie byłby również zewnętrznie szary, ponury, bo tak budowano w latach 50.
Tak.
Marzy mi się zrealizowanie tematu. Jest on zresztą w trakcie rozpracowywania pod tytułem Termomodernizacja i danie innej szaty zewnętrznej szpitalowi.
No bo wiemy.
On powinien przyciągać swoim kolorem, swoim wyglądem, estetyką zewnętrzną, a nie odstraszać.
Tak.
A póki co jest taki, jaki jest, jest taki, jaki został stworzony w roku 1964.
Jeszcze jest tak szary trochę. Tak. 50 lat to jest też ten moment, w którym my, Uroda Życia, chciałaby złożyć serdeczne gratulacje za już. Życzyć, żeby to, co jest w myślach pana dyrektora i zespołu, wszystkich pracowników Samodzielnego Publicznego Szpitala Klinicznego, żeby się ziściło jak najszybciej, żeby pacjenci wychodzili stąd zadowoleni, a ten kolor, o którym pan mówi, żeby właśnie wspomagał dobre samopoczucie pacjentów, bo dobre samopoczucie ponoć też leczy.
Na pewno tak, na pewno Jest w tym dużo racji. Ja się ogromnie cieszę i bardzo dziękuję za te życzenia. Ja chciałbym za nie podziękować i życzyć wszystkim, którzy z tym szpitalem będą mieli kontakty, ale oby one były jak najrzadsze, żeby byli zadowoleni z tych kontaktów i żeby faktycznie czuli się w tym szpitalu dobrze i czuli klimat przyjazny dla siebie, dla wszystkich, którzy ten szpital odwiedzają bądź w nim przebywają. Także dziękuję bardzo za życzenia i dziękuję w imieniu całej dużej załogi. Dziękuję bardzo, pani redaktor.